Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w kolejną niedzielę. Zuza i Waldek, małżonkowie w sobotnich Wdzięcznych na serio, czyli w tej małżeńskiej odpowiedzi na niedzielne słowo, wyostrzyli nam, wrócili do tematu bliskości. Napisali tam, że bliskość jest trudną sprawą dla nas ludzi. Z jednej strony jej bardzo pragniemy, bardzo potrzebujemy, jest wielkim pragnieniem, wielką tęsknotą naszego serca, a z drugiej strony bywa tak w naszym życiu, że, że boimy się bliskości, bo, bo wchodząc w bliskość narażamy się. Jakby dajemy siebie i ktoś daje siebie nam i, i w związku z tym no, narażam się na to, że ten drugi może postąpić ze mną tak, jak ja bym nie chciał, jak ja sobie tego nie będę życzył. Po prostu mogę zostać zraniony. Ale jest ta bliskość wpisana w nas. Pragniemy jej, tęsknimy za nią, jesteśmy jej głodni i, i, i to sprawia, że, że częstokroć próbujemy ten głód zaspokoić jakimś substytutem, jakimś, no właśnie czymś, co z jednej strony trochę złagodzi ten, ten, ten głód, jakoś go zaspokoi, a z drugiej strony no, będzie jakąś lżejszą formą, bo nie aż tak bardzo narazi mnie na, na ból, ale to mnie nie wypełni do końca. I tutaj jest ta, ta trudność. I piszą małżonkowie we Wdzięcznych na serio, że potrzebujemy w związku z tym patrzeć na Jezusa, potrzebujemy wejść w bliskość z Jezusem, bo tutaj ta bliskość dla nas ludzi jest niezwykle bezpieczna, bo Chrystus nie będzie nas ranił, On jest mistrzem w bliskości, jest jedno z Ojcem, jest jedno z Duchem Świętym. Przez fakt Chrztu Świętego nasz, naszego chrztu jest też jedno z nami, tak? Stał się człowiekiem, jest prawdziwym człowiekiem i prawdziwym Bogiem. Potrafi być blisko. Więc rzeczywiście wpatrujmy się w Niego, wpatrując się, wchodźmy w bliskość z Nim. Przez słuchanie Go, przez przyjmowanie Go w Komunii Świętej, to wchodzenie w fizyczną jedność z Chrystusem, przez posłuszeństwo wobec tego, co On mówi, przez opowiadanie Mu o sobie, wchodźmy w bliskość z Jezusem.
W jakiejś mierze ten temat takiego skoncentrowania na Bogu, wpatrywania się w Boga, temat takiego dylematu, jak w życiu postępować, podejmuje dzisiejsze niedzielne pierwsze czytanie. Wysłuchajmy, to jest Księga Mądrości, rozdział siódmy, wersety od siódmego do jedenastego. Dlatego modliłem się i dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przyszedł mi z pomocą duch mądrości. Oceniłem ją wyżej nad berła i trony i w zestawieniu z nią za nic uznałem bogactwa. Nie zrównałem z nią drogich kamieni, bo wszystko złoto wobec niej jest garścią piasku, a srebro przy niej będzie poczytane za błoto. Umiłowałem ją nad zdrowie i piękność i wolałem mieć ją, aniżeli światło, bo blask jej nie ustaje. A przybyły mi wraz z nią wszystkie dobra i niezliczone bogactwa w jej ręku. Mamy do czynienia z tekstem z Księgi Mądrości. Rozpocząłem to cytowanie pierwszego dzisiejszego czytania od słowa dlatego, którego w Kościele na Eucharystii nie usłyszycie. To jest słowo, które jak otworzycie Biblię, to je w tym siódmym rozdziale Księgi Mądrości, w siódmym wersecie po prostu znajdziecie. Czytanie rozpoczyna się po prostu modliłem się i dano mi zrozumienie. Ale przywołuję to słowo dlatego, ponieważ ono jest tutaj dla nas ważnym, bardzo ważnym kontekstem i niejako tym nawiązaniem do, do tego tematu z poprzedniej niedzieli, do też tego tematu bliskości, rozwiązywania trudności, jakoś wychodzenia naprzeciw w życiu, wychodzenia naprzeciw też trudnościom. Skąd to dlatego się tutaj pojawiło? Jesteśmy w siódmym rozdziale Księgi Mądrości. I tutaj autor natchniony przedstawia nam siebie jako mądry król Salomon i nawiązuje do początku swojego życia we wcześniejszych wersetach. To jest Księga Mądrości, rozdział siódmy, wersety piąty i szósty. One brzmią: żaden z królów nie miał innego początku narodzin. Jedno dla wszystkich wejście w życie i wyjście to samo. Dlatego modliłem się i dano mi zrozumienie. Jakoś wskazuje autor natchniony, że ten punkt wyjścia dla nas ludzi I punkt dojścia, jeżeli chodzi o doczesność, doczesne życie, narodziny i śmierć, jest taki sam dla nas wszystkich. Tak, żaden z królów nie miał innego początku narodzin. Tak, narodził się każdy człowiek, no powiedzmy tak samo. Tak, przyszedł na świat, zapłakał, był poddany różnym zabiegom pielęgnacyjnym i zależny od, od swoich opiekunów, od rodziców, od pielęgniarek wcześniej i tak dalej, od lekarzy. Żaden z królów nie miał innego początku narodzin. Jedno dla wszystkich wejście w życie i wyjście to samo. I podobnie będzie przy końcu, kiedy będziemy umierać, odchodzić z tego świata, przechodzić do wieczności. Też umrzemy. Nie, że tak samo w takim znaczeniu, że takie same będą okoliczności naszej śmierci, ale każdego z nas, skoro żeśmy się urodzili w taki sam sposób, to podobnie w taki sam sposób na końcu umrzemy. Tak? Są nam pisane, skoro poczęliśmy się, to pisane nam były narodziny i pisana jest nam śmierć. I to jest wspólne nam wszystkim. I jako że mamy ten wspólny punkt wyjścia, jakby to takie podstawowe wyposażenie, w tym znaczeniu jako ludzie jesteśmy tacy sami, tak? Mamy, mamy ciało, mamy swojego ducha, mamy swoją duszę, mamy swój świat naszej psychiki, świat naszej emo- naszych emocji i tak dalej. Mamy potrzeby, też tę potrzebę bliskości w sobie mamy. I teraz, żeby to życie, które zostało mi dane podjąć, to autor natchniony mówi nam dzisiaj i podjąć w sposób mądry, bo jest to Księga Mądrości. To autor natchniony mówi, dlatego modliłem się. Jakby wskazuje, nie miałem jakoś specjalnie niczego więcej niż inni. Jakby to samo wyposażenie podstawowe. I w związku z tym zacząłem się modlić. Dlatego modliłem się i dano mi zrozumienie. Dano mi, w innym tłumaczeniu przeczytamy, roztropność.
Przyzywałem i przyszedł mi z pomocą duch mądrości. To, czego potrzebujemy w życiu, do zrealizowania życia, do, do niezgubienia się w tych naszych codziennych wyborach właśnie między, yy, że tak powiem, oryginałem a substytutem. To potrzebna mi jest roztropność. To potrzebny mi jest duch mądrości, który może zostać mi dany, który może do mnie przyjść, którym mogę zostać obdarowany, który jakby czeka, żeby do mnie przyjść, mnie oświecić, pomóc mi. Ale ważny jest ten element, o którym mówi autor natchniony, modliłem się. I razem z tym słowem dlatego modliłem się. Tak to mnie odsyła do pytania zastanawiania się, dlaczego ja się modlę? Czego ja w tej modlitwie szukam? O co proszę? Dokąd ta modlitwa ma mnie zaprowadzić? To dlatego modliłem się, no to jest odwołanie do pierwszej Księgi Królewskiej, do trzeciego rozdziału, dziewiątego wersetu i innych tam w okolicy, które kiedyś chyba, o ile dobrze pamiętam, w ramach Niedzieli na Serio już rozważałem razem z wami. To jest właśnie modlitwa młodego króla Salomona. O co on się modlił? Bo tutaj Księga Mądrości przywołuje nam fakt. Modliłem się. Ale o co modlił się? Jak się modlił? Tak, przychodzi do króla Salomona Pan Bóg i mówi mu: proś mnie o co chcesz. I o co prosi król? Młody król Salomon. Racz więc dać twemu słudze serce rozumne do sądzenia twego ludu i rozróżniania dobra od zła. Racz dać twemu słudze serce skore do słuchania, usłyszymy w innym tłumaczeniu. Tak, żeby móc rozróżniać dobro od zła w życiu i wybierać dobro, to potrzeba mieć serce skore do słuchania, serce rozumne. Rozumny człowiek to taki człowiek, który słucha. Nie byle kogo. Pan Jezus w Ewangelii u świętego Łukasza powie, u świętego Marka, przepraszam, powie: uważajcie na to, czego słuchacie. Uważajcie, kogo słuchacie. Uważajcie, co wypełnia waszą głowę, wasze myśli. W języku biblijnym powiedzielibyśmy głębiej, co wypełnia moje serce.
Tak? Bądź tu ostrożnym, bądź uważnym, ale o, takie, o taką uważność, roztropność, w, używając słów dzisiejszego pierwszego czytania, potrzeba nam się modlić. Jak życie małżeńskie, życie rodzinne, ono stawia was, czy w ogóle życie, stawia nas, ludzi, wobec wielu dylematów, wobec niemalże ciągłego zastanawiania się, według, wobec ciągłej, ciągłego takiego obowiązku dokonywania wyborów. I teraz mamy te wybory dokonywać dobrze, właściwie, roztropnie, mądrze. Taki autor natchniony mówi nam dzisiaj, że to jest związane z modlitwą i ze słuchaniem. Tak? Ta mądrość polega na tym, że ja słucham. Tak, mądrzy małżonkowie to tacy małżonkowie, którzy siebie nawzajem słuchają. Nieraz już tutaj o tym mówiliśmy. Ale słuchają siebie nie tylko tak, no pogadaj se tam, pogadaj i wypełnisz czas antenowy i pójdziemy dalej, tylko którzy słuchają siebie właśnie, daj mi serce skore do słuchania, którzy słuchają siebie na poziomie serca, nie tylko uszami. Którzy, mądrzy małżonkowie to tacy małżonkowie, którzy wkładają wysiłek, to, to, to nie jest proste, którzy wkładają wysiłek w to, żeby usłyszeć swojego współmałżonka, co on chce powiedzieć, co za tymi słowami się kryje, jaki jego, jej wewnętrzny świat. To jest mądre. I to pomaga podejmować mądre decyzje. Tak, mądrzy rodzice to tacy rodzice, którzy słuchają swoich dzieci, ale znów daj mi serce skore do słuchania. Którzy słuchają swoich dzieci na poziomie serca, głęboko, którzy wkładają, powtórzę te frazy, którzy wkładają wysiłek w to, żeby usłyszeć, co te dzieci chcą powiedzieć. Nawet wtedy, kiedy te dzieci nic nie mówią, co chcą powiedzieć swoim milczeniem, co chcą powiedzieć swoim fochem, swoim nieposłuszeństwem.
Tak, to oczywiście można rozciągać dalej. Mądry duszpasterz to, to taki duszpasterz, który słucha swoich owiec, swoich parafian. Ale znów, daj mi serce skore do słuchania, który słucha swoich parafian głęboko, na poziomie serca, który chce usłyszeć i wkłada wysiłek w to, żeby usłyszeć, co ci parafianie chcą mi powiedzieć. To nie tak jak arcykapłani i faryzeusze w Nowym Testamencie, którzy mówią, a ten lud jest przeklęty i nie zna prawa, tak? Ciemna masa, nie zna się na niczym. Ja tu wiem najlepiej. Daj mi serce rozumne, to znaczy skore do słuchania, do sądzenia Twego ludu, do rozróżniania dobra od zła. To jest ta modlitwa, która pojawia się na samym początku naszego dzisiejszego pierwszego czytania. Modliłem się i dano mi zrozumienie. Pan Bóg mi nie odmawia rozumności. Pan Bóg mi nie odmawia roztropności. Pan Bóg mi nie odmawia swojego światła, ale ja potrzebuję modlić się o to i ja potrzebuję słuchać. Dano mi zrozumienie. Przyzywałem i przeszedł mi z pomocą duch mądrości, dlatego oceniłem ją wyżej nad berła i trony. Najpierw, kiedy przygotowywałem się do tej niedzieli, to sobie podkreśliłem to zdanie, oceniłem ją wyżej nad berła i trony i tam inne bogactwa, które się potem pojawiały, i pomyślałem, że to jest taki y, piękny obraz życia małżeńskiego. Oceniliście siebie nawzajem jako y, kogoś najcenniejszego spośród ludzi. I wybraliście siebie. Staliście się dla siebie drożsi od innych. Warto być może, pomyślcie o tym, zatrzymać się, trochę zmieniam jakby temat, ale właśnie czasem kochające się osoby mówią do siebie najdroższa, najdroższy. Właśnie w myśl tego oczywiście autor natchniony tutaj mówi o roztropności, mówi o mądrości. Oceniłem ją wyżej. Tak, ty oceniłeś twoją obecną żonę dzisiejszą yy, wyżej.
Tak? Pokazała ci się ona, ty zobaczyłeś ją jako ktoś najdroższy. I jak to jest dziś? Kiedy ostatnio mówiłeś do twojej żony najdroższa? I było to prawdziwe stwierdzenie. Tak? Czy nadal mówisz do twojego męża najdroższy i czy to jest prawdziwe? Jakimi w ogóle y, imionami nazywacie siebie? Jak do siebie się odzywacie? To też jest kwestia wyboru między dobrem a złem. Chciejmy prosić Pana, modlić się, chciejmy mieć serca otwarte na słuchanie Boga, siebie, drugiego człowieka, żebyśmy dzięki tym dwóm czynnościom, które pokazuje nam dzisiejsza liturgia słowa, modlitwie i słuchaniu, żebyśmy stawali się ludźmi mądrymi, żebyśmy dzięki tym dwóm aktywnościom dokonywali w swojej codzienności dobrych wyborów. Życzę wam takiego właśnie tygodnia modlitwy, tygodnia słuchania, tygodnia dobrych wyborów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.